Pan dość szybko i bez walki ustąpił bardzo silnym demonstracjom górniczym. Natomiast kiedy przyszły pielęgniarki bez kilofów i bez pałek, to wysłał pan policję na te pielęgniarki.
Pielęgniarki, panie premierze, obecnie głodują, a pan sobie jeździ na wycieczki.
My nie mieliśmy żadnych demonstracji górniczych i to jest nasz sukces. My tolerowaliśmy przez wiele tygodni demonstrację pielęgniarek, która uniemożliwiała normalną pracę kancelarii premiera.
Pan nie jest w stanie mi zarzucić żadnego kłamstwa.
Jedno wielkie.
A jedno wielkie, ale żadnego konkretnego. Radykalnej podwyżki płac w sferze budżetowej. Na radykalne podwyżki płac w tej sferze. Mówię o tym odpowiedzialnie.
To jest totalne kłamstwo, to jest gigantyczne kłamstwo, którym się pan nieustannie posługuje, tylko że Polacy są mądrzy.